Siemandero, dzisiaj zrecenzuję o takie karty Bicycle, Bicycle Standard oraz Bicycle World Series of Poker. Zacznijmy od talii kart Bicycle World Series of Poker. Karty wyglądają zwyczajnie, są to normalne karty Bicycle. Obojętnie jakie karty, ale to są akurat Bicycle. Bing, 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 bing. Bing, bing, bing. Teraz zrobię sobie riffle shuffle. Bang, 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 bang. Bang. Bang, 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 bang. Boom, boom. Boom. Ale pięknie. Tak wygląda, tak prezentują się owe karty. Boom, bing, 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 bing. Obejrzyjcie sobie. Boom, pikier, karo, trep, bing, bing, bing. Zwykłe karty. Bum, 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 bum. Jak chcecie lepiej zobaczyć, to se kupcie. A teraz Bicycle Standard. Bang, bang. Wyglądają identycznie, tylko Bicycle World Series of Poker mają takie z tyłu, a Bicycle Standard mają takie. To są poker, to są standard. Teraz zobaczcie, jak wyglądają standardy. O, tak samo. O, jokery koło siebie. Przypadek, tak sądzę. Bang, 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 bang. Teraz znowu sobie zrobimy riffle shuffle. Moja ocena tych kart. Ogólnie to będzie najwyższa ocena chyba w historii tego kanału. To będzie dziesięć na dziesięć. Polecam wszystkim te karty. Wille to gówno, inne karty to gówno. Bicycle są najlepsze. Ups, coś mi nie wyszło. Coś mi nie wyszło. A może standardami mi wyjdzie. Sprawdźmy. No, tak średnio trochę. Tak średnio bym powiedział. Dobra. To jest mój. Dobra. Ostatni raz riffle shuffle. I idę do domu Menela. Bang, bang. Siema ludzie.